Lepiej, jak wolisz?
Nie, nie chcę być. Już, już leci. No, no poczekaj, bo tu włazisz mi teraz w kadr.
To za chamstwo po prostu.
No niestety radny Dworek jest bardzo nieznośny, jak Państwo widzicie. Wytniemy oczywiście to. Przyjechałem na ulicę Noskowskiego na Starym Mieście, gdzie dwa lata temu postulowałem o uwolnienie miejsca parkingowego do parku Moniuszki. Oczywiście mała rzecz, pewnie rzadko kto korzysta tutaj w ogóle z tej ulicy, z tego wejścia do tego parku, ale jest, jest uwolnione. Wczoraj dowiedziałem się o tym od pracownika Z D M, który akurat tutaj miał bardzo dużą wolę wykonania tego zadania i tutaj pochwałka jak najbardziej dla Z D M się należy. Niestety zaniepokoiła mnie jakość wykonania tego, tego zdarcia, tej zmiany organizacji ruchu i zdarcia stały, sta, starego oznakowania poziomego. Czyli po prostu wytarto linię, nie wiem jakim sposobem, czy to jest jakimś mega ciśnieniem robione. Wykruszone jest, wykruszony asfalt. Tu będą pewnie już powstawać dziury, bo woda będzie tutaj sobie w to wszystko wpływać. No i tak to wygląda niestety tutaj do końca. No a powinno tutaj też być to miejsce zakończone linią w tym kierunku, oznaczającą koniec miejsc parkingowych w tym miejscu. Także no cieszę się, że to zostało zrealizowane, ale niestety nie zostało zrealizowane no tak, jak bym chciał. Pozdro sześćset.